Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy nasze niesamowite historie i przygody z Indianą Jonesem, moi drodzy. Węża już nie ma, to jest najważniejsza informacja dla nas, już go nie ma, został pokonany i chyba nam już nic nie grozi, unless oczywiście zaraz się okaże, że tu jakieś jeszcze jego potomstwo gdzieś się, kurczę, zalęgło i zaraz nas zacznie atakować, to jest możliwe, jakby nie możemy tego potwierdzić, ani temu zaprzeczyć na 100%, to wszystko może się wydarzyć, no ale mamy nadzieję, że będzie trochę bezpieczniej w tym terytorium, zobaczymy. Moi drodzy, oczywiście gorąco was zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, także to tylko jedno kliknięcie, klikacie subskrybuj i już, a ja jestem za to bardzo wdzięczny. No a my przechodzimy do akcji, nie będziemy się długo zastanawiać, kapelusz poprawiamy sobie na czubku naszej głowy i jazda. My się mieliśmy chyba łódką stąd wydostać. Tak mi się wydaje, w ostatnim odcinku już w ogóle przed łódką staliśmy, teraz nas tutaj cofnęło. Widać, kiedy kończę nagrywanie danego fragmentu, prawda? I wyłączam grę, kiedy zaczynam znowu. No ale to nie jest jakiś wielki problem, musimy po prostu tam skoczyć, to chyba się nic nie stanie, ale upewnijmy się, że wiemy, jaki mamy cel tak naprawdę. Dobra, mamy porozmawiać z Sunanem. Mamy troszeczkę tam, że tak powiem, drogi. Hop do wody. Mam nadzieję, że nic się z tego tytułu nie stanie. To był trochę skok prawie że na bombę. Ale wszystko jest w porządku. Możemy już z tym tyrkającym tutaj silniczkiem... Zaraz. Jak my tu możemy w ogóle rozpocząć ten silniczek? Czemu nie mogę go, że tak powiem, biczem go chlasnę, to może zadziała? Nie. Może... O, dobra. Nie wyświetlił się żaden prompt, byłem zaskoczony z tego tytułu. No nieważne. W każdym razie możemy sobie płynąć, opuszczamy te niebezpieczne terytoria. Znaczy, w zasadzie to chyba już są bezpieczne. No może tyle, że grozi ewentualnie cała ta konstrukcja zawaleniem, jeżeli ktoś by tam się nieroztropnie zachowywał. No ale my tutaj przeżyliśmy to miejsce. Tylko teraz pytanie brzmi, jak się właściwie stąd wydostać? Czy tędy przepłyniemy? Chyba tak. Ona chyba tak wpływała do tego miejsca, tak mi się wydaje, bo to jest ukryta piramida. W ogóle pytanie brzmi, czy WOS zaraz się tutaj gdzieś nie pojawi. No bo za dużo odkryliśmy już, no nie? No za dużo odkryliśmy tak, żeby nie pojawił się jakiś hochsztapler, złoczyńca, nikczemnik.
Sunan mógłby pomóc nam z mapą. Zna to miejsce lepiej niż ktokolwiek inny.
No widzisz, no to w takim wypadku
Pójdę z nim, jak już sprawdzimy wszystkie tropy w Sukhothai.
wszystkie tropy sprawdziliśmy w Sukhothai. Po prostu wszyściusieńko zrobiliśmy, idziemy do Sunana. Nie przejmujcie się tym elementem graficznym, który nam wyskoczył po środku mapy, a właściwie w środku gry. Nie próbujemy tutaj stuprocentówki odbębnić. O, ja popłynąłem oczywiście w złym kierunku. Zamiast tego próbujemy po prostu...
Jones!
No, Gina, uspokój się, nic ci... Ej, zaraz, możemy tu zrobić zdjęcie. To może oto nam. Wodospad na dopływie.
Jest to naprawdę ładnie.
Piękny. Jest tu naprawdę ładnie. To wygląda niemal jak Wisła. A teraz możemy się stąd <laughs> wydostać. Nie wiem, czy Wisła ma wodospady na dopływie? Na pewno ma. Gdzieżby nie miała. W końcu to polska dobra rzeka. Ale my musimy się wydostać z tej rzeki tutaj i zanim się zgubimy znowu, to tym razem sprawdzić mapę. Mamy skręcić w lewo i potem będzie już prościej, tak mi się wydaje. Te, że tak powiem, podróże rzeczką będę dobrze wspominał mimo wszystko.
Zwłaszcza, że miałem ostatnio porównanie do kilku innych podróży na różnych łódkach i powiem szczerze, że to nie zostało wykonane źle tutaj. No ale zobaczmy znowuż. Teraz będziemy na wprost, troszeczkę w lewo. Taka krajobrazoznawcza, tak się mówi? Chyba tak się mówi, nie? Wycieczka, tędy przez smyczkiem przepłyniemy. Ja wciąż się spodziewam tego, że nas tutaj coś po drodze zaskoczy. Bo ta rozmowa... O! Ale zaskoczy nas może niekoniecznie w kwestii robienia zdjęć, chociaż... O, proszę bardzo, stare ruiny. To nie tak, że tam mogliśmy zrobić zdjęcia wcześniej.
Spokojnie.
Było dużo <laughs> więcej możliwości i też ładnych ujęć, no ale... Natomiast muszę powiedzieć, jak obserwuję koszulę Giny na tym wietrze, które tutaj jest, to pędzimy z zastraszającą prędkością chyba. Środkiem przez most potem, okej. Chyba tak będzie w porządku. Nie chcę wchodzić w żadne konflikty tutaj z no, żołnierzami tak naprawdę, ale przez most chyba przepłyniemy bez problemu.
Wszystko dobrze?
Ech, nie przywykłam do tego.
Naprawdę pływamy już tyle godzin po tych rzekach.
Się posteruje.
Siedząc w tej łodzi, czuję się teraz lepiej.
Aha.
To dobrze. Pewnie spędzimy w niej trochę czasu.
Poważnie?
Przedtem powiedziałaś, że się nie czujesz dobrze. Byłoby smutno tutaj zaryć głową o ten... To damy radę, to jakieś kurde gałęzie ktoś zostawił, jakiś bober niechybnie. Niechybnie, Boże święty, czy ja się cofnąłem do XVIII wieku? A zalisz! Niechybnie! Do przodu, po prostu. To już brzmi nowocześniej. Opsa. No dobra, krążymy już ten jeden teren z tej z lewej strony, niech będzie. Bo jakbyśmy mieli nawracać, pewnie byśmy stracili więcej czasu niż po prostu okrążając, więc piękne palmy swoją drogą. Niemal jak w Warszawie. <laughs> O. Ja się po prostu nie mogę zamknąć. Tam to coś do mnie błyszczy, ja to zignoruję, bo przecież nie jestem ptakiem, żeby wszystko co błyszczące się podnosić od razu. Uderzymy teraz sobie tutaj w prawo. O, tutaj też się błyszczy, ale tutaj już nie będę ignorował, głównie dlatego, że tam i tak mam płynąć. Sunan, mam nadzieję, że nam powie mądre rzeczy jakieś i dzięki temu będziemy w stanie się, że tak powiem... O, prawie żeśmy tutaj się zderzyli. Tu chyba gdzieś był postój łodzi, nie? Tak mi się wydaje. Nigdy nie pamiętam. Tutaj? O, dobra. Proszę bardzo, elegancko zadokowaliśmy. Gina już po prostu się wyteleportowała z tej łodzi, dosłownie. A my lecimy do koleżki Sunana.
Widzimy się wkrótce.
Widzimy się wkrótce, zwłaszcza, że idziemy do Sunana razem prawdopodobnie. O, tutaj też mogę zrobić zdjęcie. To zaskakujące, że nie zrobiłem tego wcześniej, ale całemu miastu, że tak powiem, czy widok na wioskę, no ale to bardzo ładny widok.
Ci ludzie nie zasługują, by terroryzował ich wąs.
Kwestia jest tego typu, że mamy 5000 <laughs> tych punktów, a nie mamy, ja wiem, że to mówię co któryś tak naprawdę odcinek, ale za każdym razem mnie to zastanawia i trochę bawi, że mamy tyle punkcików, ale nie mamy na co ich wydać. Co to było? Skrzynka na datki, też nie za bardzo z niej korzystamy.
Dobra.
Zwiedzasz Syj. Mam ci coś do pokazania, doktorze Jones.
To w ogóle jest inna kwestia, a myśmy tutaj szli. Albo tutaj żeśmy szli? Dobra, porozmawiamy z Pailin, dowiemy się co i jak.
Jasne, pokaż, co tam masz. Co to było?
Próbowałam przetłumaczyć ten dokument.
I jak ci poszło?
Prośba o materiały wybuchowe na potrzeby wykopalisk. Gdzie to znaleźliście?
Atyt to znalazł wśród rzeczy należących do zespołu faszystów dowodzonych przez archeolożkę.
Niezbyt dobrze brzmi swoją drogą.
Jakaś blondynka rozbiła obóz na południowy zachód stąd.
Archeolożka?
Co się tam znajduje?
Nic prócz skał i drzew, z tego co wiem.
Teraz się przejęłaś? Wcześniej cię to nie ruszyło? Jeden wybuch to codzienność. Dwa wybuchy.
Wybuch był jeszcze potężniejszy od pierwszego. Co oni tam robią?
Coś przykuło ich uwagę i próbują to wydostać dynamitem. Kopanie jest zbyt powolne, delikatne. Boss jest
Jezu, Indy, jak ty wyglądasz jak takiego mrocznego typa.
Zdecydowany na tyle, by zniszczyć nasz kraj, byle osiągnąć swój cel.
Dowiem się, o co im chodzi.
Ale Indy faktycznie na chwilę zamienił się w człowieka, z którym nie chce się zadrzeć przez chwilę.
Wybuchy to wystarczy krótki wypad łodzią na południowy zachód stąd. Do wybuchów dochodzi na południowy zachód
Co to jest?
Biorę to.
stąd. Łatwo znajdziesz to miejsce.
Nie używa się dynamitu przy wykopaliskach.
Czy najwyraźniej się używa, z tego co widzę. Co słyszę właściwie. Zobacz, to jest nasz quest główny w ogóle, na to wychodzi, nie? Zaraz dziennik. Nie, tak naprawdę to ona nas okłamała. To nie była akcja, której mieliśmy się podjąć, ale dobra, jak już zaczęliśmy ją, no to sprawdzimy, o co chodzi z tą blondynką tam i jej dynamitem. W takim razie, skoro już się nam to napatoczyło. Próbujmy ogarnąć co i jak. Gdzie nasze łodzie? Gdzie nasza łódź właściwie? Zaraz, czy ja się znowu zgubiłem w tym miejscu? To jest możliwe, się tutaj gubię cały czas. Ale jednak chciałbym, żeby tym razem się okazało, że wiem, gdzie mam iść. Nie, tam są nasze łodzie. Boże, Indy się już zmęczył. Przebiegł, kurczę, 2 metry i ma takie, nie, dobra, wystarczy. Chłopaki, wystarczy. Ja nie zostałem stworzony do biegania. Ja jestem archeologiem. Mam wrażenie, że jednak w złym kierunku idę. Bo tu mojej łodzi nie ma. God damn it. Gdzie jest moja łódź?
เราเปิดเผยตัวกันมากไปแล้วนะ
No jesteście tu zbyt odsłonięci, ale to nie tak, że możecie się łatwo przemieścić. <gasps> Biorę. Ulotka rebeliantów.
ป้องกันตัวเองไม่ได้
Powstrzymaj generała przed sprzedawaniem dziedzictwa kraju. Odeprzyj atak, stawiaj opór, walcz o swoje dziedzictwo albo je stracisz.
Dobrze, że ktoś się temu sprzeciwia.
Uuu.
โลกกลายเป็น
Ziomki są zaopatrzone jak na taką rebelię. No może nie jakoś wybitnie, ale też nie najgorzej. Dobra, gdzie jest moja łódź? Gdzie jest moja łódź? Wszystko przez tą Pailin cholerną. Jakbym z nią nie pogadał, to bym wiedział, gdzie. To były datki. Szliśmy tędy. Dobra, tam jest moja łódź, okej. Ja faktycznie się łatwo strasznie gubię. Ciekawe, czy pojedzie z nami znowu.
Chcesz popływać łódką?
Chcę, a ty prawdopodobnie nie chcesz, co?
Ona płynie z nami? <laughs> A płynie z nami.
Słyszałeś te wybuchy?
Tak. Pailin chce, żebym ustalił ich powód.
To chyba gdzieś na południowy zachód stąd.
Jest tutaj bardzo mało miejsca do manewrowania mimo wszystko. Okej. Udało się, ale nie było łatwo. Wiele wspaniałych tkanin, proszę pana. Niech pan zobaczy. Nie wiem. Nie wiem. Tylko szkoda, że nie da się mieć otwartej mapy i płynąć. Byłoby dużo łatwiej w życiu. Strasznie daleko w ogóle musimy płynąć. Gdzie są te szybkie podróże, ja się pytam. Pewnie i można z nich skorzystać, tylko ja nie ogarniam. Bo tutaj jest znaczek szybkiej podróży. Jestem ciekawy, czy on by nas doprowadził tam. Ale w ogóle jakby to miało wyglądać. Czy tam nie ma żadnego niczego, żeby to mogło nas gdziekolwiek doprowadzić. Bo tutaj jeszcze jest ta chata, nie? No jakby okej, ale... Może z powrotem jak będziemy płynąć, to wtedy... W prawo? A chyba w lewo jednak będzie sensowniej płynąć. Będziemy tylko na wprost musieli potem cały czas się trzymać kursu i nie będzie problemu. No ale dość powiedzieć, że na razie spędzamy całe te podróże, cały ten odcinek w łodzi tak w sumie. Dałoby się tylko jakieś szanty zacząć śpiewać, ale z drugiej strony szanty pośrodku takiej dżungli? To by był tak jeszcze polskie szanty pośrodku takiej dżungli. To byłby nietypowy jednak. Nietypowe doświadczenie. The fuck? Co to było? Jakaś bagagła tam gdzieś się próbowała odezwać do nas. Tylko tutaj szybkiej podróży nie ma, nie? Myślę, byśmy i tak się nie dostali na przykład. No, taka dżungla jest pełna nieodkrytych, niezbadanych rzeczy, to trzeba powiedzieć sobie wprost. Przypominam tego wielkiego węża. Wiecie, jak był jeden wielki wąż, może być i drugi. Nigdzie nie zostało powiedziane, że tylko jeden wielki wąż może dane terytorium zasiedlać. To jest to miejsce, tu mieliśmy dobić? Tak, no to i fantastycznie. Czy tutaj jest szybka podróż? Oczywiście, że nie. Więc jest wszystko jasne.
Jak się nazywało miejsce, gdzie pracowałeś?
<clears throat> Muzeum.
Faszyści detonują ładunki wybuchowe. Mam nadzieję, że jeszcze niczego nie znaleźli.
Nie chcę tych częstotliwości ogarniać, to brzmi jak jakiś kolejny mały quest, którego się boję. Miejsce wybuchu. Nie wiem, czy powinniśmy się tutaj bać czegoś, czy nas coś zaatakuje, czy... O, proszę bardzo, nie musimy się bać niczego, mamy jedzonko. O, strona z pamiętnika.
Co my tu mamy?
Dziennik snów. Studium strachu w ogóle. Jesus, co tam za rysunki są. W zeszłej nocy niemal nie spałem. Zbudziłem się z koszmaru cały spocony. Śniło mi się, że wpadłem w pułapkę najeżoną żelaznymi kolcami. To pewnie przez te plotki o grobowcach pełnych pułapek. Ale doktor Lund zapewniła mnie, że nie ma się czym martwić. Po prostu ponosi mnie wyobraźnia. Dostarczyłem wniosek o materiały wybuchowe dla kapitana babci. <laughs> Dla kapitana babci, tak. Bubici. I został zatwierdzony. <laughs> Kapitan babcia.
<laughs> Kapitan Babcia to moja ulubiona postać już w tym całym uniwersum. Pewnie dzisiaj je dostarczą. Trzeba tylko przygotować kontrolowaną eksplozję, a potem boom. Droga powinna być otwarta. Jeśli się uda, to poprowadzę wszystkich do grobowca demona. Wszystko będzie dobrze. Nie da się obok siebie położyć takich zdań jak poprowadzę was do grobowca demona i wszystko będzie dobrze.
Faszyści to tacy naiwni głupcy.
No. Trudno się z tym kurczę nie zgodzić, ale podoba mi się to, że wzięliśmy tą strzelbę, bo coś czuję, że zaraz będziemy mieli okazję postrzelać do kogoś.
Użyli ładunków wybuchowych, aby otworzyć to wejście.
No proszę bardzo.
Gdzie są wszyscy?
No grobowiec demona, co się mogło z nimi stać? No, taki wychillowany Budda. Nie wiem, czy to jest koniecznie Budda. Może jakiś bodhisattva, może coś innego. Nie znam się niestety na tym aż tak dobrze już. Nie te czasy, by się pamiętało wszystko. Okej, odblokowano mapę. Są ślady. Świetnie. Czy Gina za nami idzie? Nie, Gina stwierdziła, że tym razem ma to gdzieś. To jest jakby łódką się przepłynęła, ale już żeby pójść z nami do grobowca, to nie. Mimo że łódek nie lubi, nie?
Prowadzą do tej dźwigni. Sprawdźmy, co się stanie.
Dobrze, że jest pojedyncza, bo Giny nie ma, nie? O, shit, to się stanie. Czy ja mój pistolet mam tam ze sobą? Ej, tutaj były faktycznie te kolcowe pułapki.
Ratujesz mi życie, kolego.
No drugą on wygląda, jakby nie trafił w nie. Co to było za nagle ujęcie? Czy pistolet ze mną... Nie. Ohoho! <laughs> Zjeżdżalnia. Ale nie, to jest ciekawe, bo on nie wygląda, jakby go ta pułapka przebiła. No on wpadł idealnie tak, że go nic nie przebiło. Zobaczcie, jakie on miał szczęście. W ogóle czemu on umarł? Że on się wsunął idealnie między kolce. Tego kolesia zabiła pułapka, ale to dużo dawniej. Well, tego kolesia też, chociaż szczerze mówiąc jestem zaskoczony, że krew się nie polała w ogóle. Chłopaki po prostu tutaj wpadli już martwi. <gasps> Może oni już martwi tutaj zostali wrzuceni. Kto wie. Ale wydaje mi się, że ktoś musiał przeżyć. Przypominam, że było powiedziane o blondynce, a tutaj... O, proszę bardzo. Wspomniana blondynka. Co ona ma w ręce?
Kim jesteś?
Annika.
Jestem kim ty jesteś.
Nie podchodź, bo cię grzmotnę!
Spokojnie.
Doktor Jones?
Wybacz, znamy się?
Anika. Anika Lund. Uczył mnie pan.
O kurde.
O, a. Racja. Anika.
Z trzeciej B. <laughs> Z Norwegii, okej.
Nie poznaje mnie pan?
Pewnie, że poznaję. Hej, co tu się dzieje?
Cóż, zostałam zaproszona na tę wyprawę przez niemieckiego archeologa i przekopywaliśmy się przez
Jak się nazywał?
No jak się mógł nazywać?
Henryk Voss.
Ta sprawa cię przerasta.
To aroganckie. Tak się składa, że jestem tu, aby odkryć tajemnicę tego miejsca.
Słuchaj, zajęcia skończone, jasne? To jest prawdziwa archeologia, ale skoro tkwimy w tym razem, to może współpracujmy, żeby się wydostać.
Tak, najpierw ją pociśnij ją tak mocno, a potem współpracujmy, współpracujmy. Jones, ty jesteś jakimś po prostu... Naprawdę, Jezus Maria, to ujęcie na nią. Jakby ona tam powoli na końcu się uśmiechała.
Jakieś pomysły?
On jest aroganckim gburem, ale ona jest przerażająca.
Muszę się przyjrzeć.
Jakieś pomysły? Tak, podpalmy się. Jesus Christ.
Ogień, doktorze Jones? Co, jeśli uszkodzimy coś historycznego?
Zasada numer 1 w archeologii.
Nie! Nie!
Historia jest ważna, ale nie ważniejsza niż przetrwanie.
Ech, nie mogłem się wycofać niestety z tej szczeliny, jak już do niej podszedłem. Podpalmy się. <laughs> Nie, dobra, nie, bez żartu. Zaraz, tam jest pochodnia w ogóle. Po co ja to noszę, jak mogę wziąć to? Dawaj mi tą pochodnię. Idziemy. Tutaj jest... A, Jesus, będą się teraz tą pochodnię upuścić. Dobra, chrzanić. To będziemy... Ten. Będzie kolejna zapadnia, co? Byłoby śmiesznie. Okej, zaraz. To się przesunęło.
Znaleźliśmy ten dziwny drewniany przedmiot tydzień temu w starym miejscu pochówku. Ma taki sam kształt. Co pan myśli?
Podpaliliśmy tą pochodnię. Co ja myślę? Ja myślę, że tu trzeba coś wcisnąć i ten twój dziwny, antyczny kształt prawdopodobnie będzie tym właśnie, co muszę wcisnąć.
To nie jest klucz do... Ha! Może ma pan rację, to jest klucz.
Piedestał kontrolowany przez jakiś mechanizm.
Śmiało, profesorze.
Mogę użyć klucza do ustawienia symboli.
Proszę, pan weźmie.
Wiem, że mogę zrobić za punkt jakieś zdjęcie, ale nie, nie mogę. Dawaj ten klucz.
Patrz i ucz się.
Unika. Jaki on jest arogancki, naprawdę. Interesujące. Czy ja mam po prostu to wyrównać? O, w ten sposób?
Znaleźć coś genialnego.
Niesamowite. Trzeba to trzymać.
A, okej. Weź klucz. Weź ode mnie.
Może się przydać.
Ale ja go nie chcę.
Dobra myśl.
Dobra, schowaliśmy go do kieszeni. Myślałem, że go upuściłem na ziemię. Dobra, idziemy z pochodnią. O kurde. Tutaj się wydarzyło mitologicznie. Niebezpiecznie mitologicznie się wydarzyło. Ja powoli tracę umiejętność mowy, jak się okazuje.
Dalej, profesorze. Ten.
Szczerze mówiąc, jakbyście się bardzo uparli... No nie wiem, może. Ciężko powiedzieć. Też to jest jakieś ryzyko.
Myśli pan, że w legendzie
Jeszcze się ktoś zaklinuje potem.
O jakiej legendzie mowa?
o olbrzymim demonie pokonanym i pogrzebanym przez Khmerów w tej jaskini? Aby zapobiec jego powrotowi z zaświatów, wypełnili jaskinię zabójczymi pułapkami.
Wiemy, że przynajmniej ta część to prawda.
Co to za miejsce?
To nie jest część świątyni. Znajdę dalszą drogę.
Dobrze, zostanę tu.
Ale skąd ty wiesz, że to nie jest część świątyni?
Muszą kontrolować pułapki.
Może być część świątyni. Dlaczego to nie miałaby być część świątyni?
Dobra, to jeszcze, że muszę opuścić swoją... A, patrzcie, jaki dobry ogień. Widać, że kurde amerykański, bo w wodzie się pali. Dobra.
Pielgrzymi przechodzący przez świątynię pewnie nigdy tego nie widzieli.
Tu musimy przejść po prostu elegancko.
Może jest tu coś, co może to zatrzymać.
Wiem, że jest. Trzeba to tylko znaleźć.
Chyba widziałam dźwignię wysoko na tamtej półce.
Nic mi nie mówi, kiedy ktoś mi mówi tamta półka, kiedy ja tej osoby nawet nie widzę.
Ciekawi mnie, co ma pan przeciwko Vossowi?
Wszystko.
Poza tym, że jest nazistą, to niechlujny amator i kawał paskudnego drania.
Ja też nie lubię nazistów.
A jednak z nimi współpracujesz.
Czasem traci kontrolę nad sobą, ale jest najlepszy w tej branży i ma ambicje. Zupełnie jak pan, profesorze.
Voss nie jest taki jak ja.
Jest najlepszy w tej pracy.
Jest groźniejszy niż ci się wydaje.
Wiesz co, Indy, jeśli ona chce z nim współpracować, no to jakby co, kim jesteśmy, żeby jej ten mówić? Nie, znaczy totalnie możemy powiedzieć, że hej, to jest głupi pomysł, ale no przecież to ostatecznie rzecz biorąc każdy ma swoje sumienie. Jeśli ona uważa, że współpraca z nazistami to jest spoko motyw, no to... Też miejmy pod uwagę, weźmy pod uwagę oczywiście, że to są lata jeszcze przed II wojną światową, więc ten słowo nazista jeszcze znaczy troszkę co innego, jest inaczej postrzegane prawdopodobnie niż to, co my myślimy obecnie.
Kolejny piedestał, profesorze. Może użyjemy na nim klucza.
Tu jest kolejny z kluczy.
Może zabiło ich trzęsienie ziemi.
Możliwe, to było setki lat temu. Zniszczeniu uległo kilkanaście wiosek. Wielu najpierw muszę to uruchomić.
Czy Khmerowie nie zasilali swoich mechanizmów wodą?
No dobra. Możliwe, że zasilali wodą, proszę bardzo. Znaczy co, musimy teraz zrobić tak, to się obraca, wyjmujemy. No dobra, i co teraz? Mamy drugi klucz, możemy użyć drugiego klucza? Coś mi się wydaje, że... Którego my teraz używamy? To nie jest właśnie ten klucz z kołem? Tylko że jak zrobimy klucz z kołem, to mamy koło. No właśnie, to nie do końca ma sens. To się ten drugi klucz. Tak mi się wydaje. Czy ja się w jakiejś kwestii mylę? A zaraz, jest tu gdzieś jakieś w ogóle co się ma otworzyć? To się ma otworzyć? Czy to jest to przejście? Bo jeśli tak, to my potrzebujemy drugiego klucza po prostu. Mamy jeden klucz, to jest ten z kołem, a drugiego klucza nie mamy? Nie, no jest, okej, dobra, jestem po prostu ślepy. Jak teraz zrobię tak, a to się obraca to. Okej. Tak, dobra, i teraz weźmiemy klucz z kołem. Tak, no i teraz będzie już okej.
Udało
Działa! Dobrze, że to zatrzymałem.
Nie jestem pewien, co się... A jednak to się otwiera. Okej, w porządeczku. Dobra, na razie ta eksploracja wychodzi całkiem nieźle. Idziemy sobie tak. To się zamknie za nami? Mam takie dziwne wrażenie. Mogliśmy pochodnie. A, ale pochodnia jest w wodzie, ona tam płonie sobie spokojnie pod wodą, więc nie musimy się tym przejmować. Potem mamy zapalniczkę, więc...
Anika, stój!
Ale... No, ja bym chciał, ale...
O włos.
Okej, bo się ten w menu zablokowałem. <laughs>
Wszystko dobrze, profesorze?
Tak! Zostań tam!
Jak ona się patrzy w ogóle? O to jest pytanie. Jak ja mam tutaj przejść? A, mogę się przeczołgać, dobra.
To było straszne.
Uff, to było straszne.
Nigdy nie stawaj na płytach naciskowych, nawet jeśli wydają się zepsute. Jasne?
Jasne. Kontynuujmy.
Mi się wydaje, że ona w ogóle nie wiedziała, że tam była jakakolwiek płyta Indy, wiesz? To jest taka jeszcze kwestia.
To wejście do grobowca demona. Jestem tego pewna.
No to prawdopodobnie zaraz zginiemy. Ale dobra, były już te... Dzidy się tak, że tak powiem, pojawiają wszędzie. To ten koleś jeszcze mówił? Jedno, że dzidy, a drugie, że mu ta piła odcięła głowę. Chyba tak było na rysunku narysowane, więc...
To on, profesorze. To musi być sarkofag.
Aha, widzicie te dziurki?
Nie podzielił się z tobą sławą związaną z tym, co tu znajdziesz.
Już czuję, że to będzie problem.
Nie byłoby mnie tu, gdyby nie Voss. On we mnie wierzy.
Musisz sama w siebie wierzyć. Ani drgnie.
Te zamki unieruchamiają pokrywę.
Może to i lepiej.
Musi być jakiś sposób, by je otworzyć.
Może to jest... Nie.
Interesujące. A zobaczmy tutaj gdzieś, rozejrzyjmy się jeszcze po całym tej platformie. To wygląda jakby... U, tutaj woda płynie. Może to się da rozwalić, tylko musielibyśmy jakąś... O, proszę bardzo.
Udało się panu. Jeden z zamków jest otwarty.
Okej, to drugi prawdopodobnie myślicie, że symetria była ich... Tak, symetria była ich jednym z ulubionych tych walorów estetycznych.
Udało się! Proszę mi z tym pomóc.
Ciężkie cholerstwo mimo wszystko.
Ach, pusto. Cholera jasna.
Cóż, jest odrobinę za mały na oczy.
Aha.
To pułapka!
Shit, shit.
Byłam taka pewna.
Przykro mi, ale za chwilę zginiemy.
Więc co robimy?
Znajdź wyjście, zanim zginiemy.
To jest świetne pytanie, jak my mamy znaleźć ten wyjście. No dobra, ale co z tego, że ona jest osłabiona? Hopsa, hopsa. My musimy znaleźć...
Można coś rozbić.
Top, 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 top. Uuu. Jep. Elegancko.
Teraz się
Ale tam to się cofa. To zawsze coś. Dobra, co teraz? O, chyba widzę. O, chyba nie dotrzemy tam. Możemy zanurkować? Możemy. Mamy nawet maskę, więc <laughs> hehehe. Załóżmy ją. W, podnieś. Come on. Tamta babeczka prawdopodobnie bez tej maski już padła, ale mówi się trudno. Ło, <laughs> jak ją rzuciło. Wir jest, znaczy prąd jest całkiem mocny. Ale może to i lepiej w tym przypadku. Zaraz, a chcemy zaskoczyć? Nie jestem pewien, gdzie jest wir. Okej, tutaj jest wir. Dobra, mamy maskę tlenową, więc tak jak mówię, jest tyle nam łatwiej. Opsa. Ta maska tlenowa też... A dobra, na szczęście. Gdyby to było takie proste... Hopsa. Jakim cudem ona w ogóle to przetrwała lepiej niż my?
Trzymam cię.
Skubana, silna jest.
Pff. Dzięki, Aniko.
Zrobiłby pan to samo. Ruszajmy dalej.
No a Voss by tego nie zrobił. Właśnie o to chodzi. O to chodzi, że Voss by tego nie zrobił. Moja droga, więc dlatego musisz zawsze bardziej sama w siebie wierzyć, niż polegać na randomach.
Zdaje się pan wierzyć, że Voss ma jakieś złe zamiary.
Co wiesz o jego planach dotyczących kamieni?
Kamieni? Nie wspominał o kamieniach.
O, najwyraźniej twój szef wiele przed tobą ukrywa.
Voss jest bardzo zajęty.
Bardzo, bardzo.
Kamienie są ważne.
Jak się knuje panowanie nad światem, to generalnie często się bywa zajętym.
Zaopiekuję się tym artefaktem.
Tylko mnie interesuje, jak Anika przez to przechodzi. Ona po prostu czeka tutaj poniżej, okej.
Nie mogę się wspiąć!
Dobra, rzucimy jej linę, a co?
Wszystko gra?
Rzecz, którą ja bym zainwestował, jakbym był takim poszukiwaczem przygód, to by były rękawiczki. Tak swoją drogą.
Dziękuję, profesorze. Stop! Oboje musimy pociągnąć. Chwila. Stoję na zapadni. Musimy to zrobić jednocześnie, albo zapadnia się pode mną otworzy.
<laughs> Ja, dobra.
2, 1, już!
Skąd ona wiedziała, że stoi na zapadni? To nic nie wygląda, jakby to była zapadnia. No ale dobra, możemy przejść dalej, to się liczy. O kurde. Mamy wielką mordeczkę tutaj, moi drodzy. Ale dobrze, tą wielką mordeczkę razem z Aniką to zbadamy sobie
Czuję to.
Chyba masz rację.
w kolejnym odcinku. Moi drodzy, dzięki wielkie za oglądanie. Taki prawie że cliffhanger robię, bo zaraz czuję, że będzie jakaś potężna pułapka, która nas tutaj kompletnie zmiażdży, ale to już w kolejnym odcinku będziemy sobie z nią walczyć i starali się przetrwać mimo wszystko. Dzięki za oglądanie. Jak się podobało, to zachęcam standardowo do subskrypcji kanału, a my się usłyszymy już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Hej!